Poprzez tą akcję różne firmy i działalności w Rybniku deklarują, że będą proekologiczne, czyli będą wyłączać światła, segregować śmieci, oszczędzać wodę i R S E daje im takie specjalne logo przynależności. W ogóle super.
Dlaczego księgarnia Orbita przystąpiła do Rybnickiej Strefy Ekologicznej?
Myślę, że, że tak jak nam wszystkim zależy, żeby ta nasza planeta, że tak powiem, istniała jak najdłużej.
No nie wyobrażam sobie, żebym ja ze swoją działalnością nie przystąpiła do takiego programu.
Rybnicka Strefa Ekologiczna to obszar w centrum miasta złożony ze sklepów i instytucji, które deklarują poparcie dla działań proekologicznych.
W każdym biurze należy pamiętać o paru takich podstawowych zasadach. Należy kserować i drukować dwustronnie w miarę możliwości. Należy segregować, segregować śmieci. Odpadki papierowe należy przeznaczać na makulaturę.
Chcemy się jeszcze bardziej rozwijać, mianowicie z, organizować pogadanki, na przykład wpływu dobrych zabawek, to znaczy wykonanych z naturalnych materiałów. Są to zabawki z głównie drewna, z tektury.
Przedsiębiorca, który chciałby dołączyć do Rybnickiej Strefy Ekologicznej, uzyskał od nas taki znak przynależności do Rybnickiej Strefy Ekologicznej, który mówi potencjalnemu klientowi czy beneficjentowi, że dany podmiot należy do Rybnickiej Strefy Ekologicznej i właśnie działania przyjazne środowisku nie są mu obojętne.
No dla mnie jest to jakieś wyróżnienie, jest to zaznaczenie, chęć zaznaczenia tego sklepu na mapie Rybnika przyjaznej ludziom i środowisku.
Przedsiębiorca, który chciałby dołączyć do Rybnickiej Strefy Ekologicznej, może się kontaktować z Centrum Rozwoju Inicjatyw Społecznych cris.